Cóż to była za wypowiedź? Nawet nie wiem, czy ja mam coś dużo mówić o tym, bo w sumie nie ma o czym. Pan Przemysław Witek, zapomniałem dodać w poprzednim filmie, stwierdził, że cóż szkodzić obiecać. I po jego późniejszej reakcji stwierdziłem, że to może być żart, bo wygląda jako żart i mam nadzieję, że to był taki głupi żarcik, astronaucik. Bo problem jest taki, że pan Przemysław Witek rzucił to podczas kampanii wyborczej do drugiej tury. I, i panie Przemysławie, ja też bym sobie, jakbym był politykiem, też bym tak chętnie zażartował. Ja nie będę się do pana doczepiał, że ten, no bo ja rozumiem, że to był żart. Ale nie podczas drugiej tury wyborów. Znaczy ja wnioskuję, że to był żart po pana zachowaniu późniejszym, co pan powiedział oczywiście. Jak to nie był żart, no to, to niech pan stąd sobie idzie. A jeśli to był żart, tak przynajmniej sądzę, może jestem zbyt naiwny, to nie podczas gdy mamy drugą turę, bo swojemu kandydatowi, kandydatowi rzuca pan kłodę pod nogi. Tak się nie robi. Jakby to pan powiedział, nie wiem, pół miesiąc, pół roku temu. Nie wiem, za rok jak pan to powie, jak już wszystko będzie okej, nie będzie żadnych wyborów, to ja bym się uśmiał z tego żartu. A tak to pan ze tak to u wszystkich, na wszystkich profilach polityków, które obserwuję, nie wiem, Tomasz Buczek, Jarosław Kaczyński, na wszystkich PiSu, yy, Konfederacji i tak dalej. Żeby nie było, wszystkie obserwuję, nawet Lewicę. Się to pojawia. To, to jest nie, to tak się nie robi. Naprawdę. Nie w tym momencie. Przed pierwszą turą pan by mógł nawet, ale nie przed drugą. Chociaż dobrze, że na samym początku, a nie przed drugą. I ja lecę meczyk obejrzeć. Wygramy, wygramy. Pozdro pięćset, yo.